Dzień dobry, ludzie. Jesteśmy w obiecanej wam grze. Um, obiecałem wam w jednym filmiku w opisie było napisane, że zrobię e, taki króciutki, no nie wiem czy krótki odcinek piętnastominutowy, czyli mamy czas jeszcze, poczekajcie. Tak do piętnastej, do piętnastej. Dobra, nie do piętnastej, tak do... No trochę sobie pogramy, no. Na pewno nic nie zrobimy. Ale obiecałem wam, że zrobię, bo mam ten chyba limit. No nie wiem, czy ten limit jest dozwolony teraz. Ale wrzuc, spróbuję wrzucić dłuższy odcinek od piętnastu minut i zobaczymy, co się stanie. Nie wiem. Jest, nie jestem żadnym YouTube'owcem, takim dość sporawym. No jaką mapę wybierzemy losową. To pojedźmy sobie, no pojedźmy na heroiczny, nie na normalu. Tworzymy. Gram ja kontra jeden przeciwnik. I zagramy sobie zamkiem albo fortecy, albo orka. A weźmy może losowy artefakt. Mu dajmy ten, a nie, sobie damy mój ulubiony zamek. I dam sobie mojego ulubionego bohatera. Strażnik płomieni. Pro... Nie ten. O, ten, bo on jest cięte ostrze ma, to jest bardzo fajne. Mistrz trucizny nie. A damy ci losowego bohatera. Hop, hop. I ci damy kasę, bo nie. Też losowe. Więc zacznijmy gierkę. Cieszę się, że już mam pięćdziesiąt wyświetleń. Podskoczyło z dwudziestu siedmiu na pięćdziesiąt w jakąś około godzinę, pół godziny? Chyba. Tak za bardzo nie patrzałem na mój. Przepraszam, że długo nie było odcinka, no. O, zaczęliśmy grę w Heroesów. Przepraszam was, że nie było długo odcinka, ale ja tak nie mam czasu, no no. No wiecie, no mam swoje sprawy, nie tylko YouTube'owe, ale bardzo wam dziękuję, że jesteście no ze mną, no. Że naprawdę, no, że coś, że chcecie mnie oglądać. Że naprawdę, no, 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 wiecie o co chodzi.
Że po prostu wam się nie nudzi mi oglądanie. I z tego się naprawdę cieszę. Jestem uradowany. Z tchu. No. Taka krótka. Możemy to nazwać takim krótkim. Chyba wiecie, o co chodzi w tej grze. Ja tak za bardzo. O, nie chce mi się pochodzić. Hmm. O czym chcę z wami pogadać? Naprawdę, nie piszecie nic w komentarzach. Ja nie wiem. Ja nie, nie wiem, co chcecie. Czy mam nagrać Warcrafta, Minecrafta. Napisałem wam tam w innym odcinku, że nagram sobie z tego taki króciutki o cosiek. Bo nie wiem, bo nic nie piszecie. Napiszcie coś, bo chcę wiedzieć, co chcecie oglądać. No nie tutaj. Bo jak nie wiem, no to... Hmm. Tak. O tak. No, no, mówcie mi, no. Macie tam komentarze, do tego służą komentarze, żebyście się wypowiadali na temat moich filmików, a nie stali i tylko oglądali. No chociaż oglądać też mo- Nie powiem wam, że nie możecie. To nie. Pierwsza bitwa będzie? Tak. No. Zaczynamy pierwszą bitwę z naszymi czterdzieści, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzema ludzikami, tak no, w skupisku. No już trochę z filmiku. No. Plum. No, no proszę, no was, no mam tutaj Hero, mam tutaj Warcrafta trzy. Warcraft, Cataclysm, ale Warcrafta trzy nie wiem, czy nagram. Mam, mam Defendersa. Mam Kingdoms of Amalur. <gasps> Wiem, co nagram z jakiej... Chcecie, powiedzcie mi, czy chcecie serię tą, teraz, taką oto serię z Kingdoms of Amalur Reckoning? Jeśli chcecie, no to mam grę, przeszłem prawie całą, więc możemy sobie pograć. Przyszło mi do głowy to, no i powiem, że z chęcią pogram w tą grę. No, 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 no. Jeśli, ch- jeśli chcecie, no to dajcie tam, proszę, no łapkę w górę, bo chcę przynajmniej mieć jakiś znak, że naprawdę chcecie, żebym nagrał z tej gry, no, let's playa. Bo mogę.
Gierka nie jest krótka ani długa, no, no długa no jest trochę. Ale fajna, więc mam dla was propozycję. Piszcie w komentarzach. Wiecie, co to znaczy piszcie? Nie, że oglądajcie, tylko piszcie, tak samo piszcie. O, taka mała ta wysepka. Uuu. Ale to jest chyba określona obrona, zwiększyłem przyrost. Łe. Jak się dostać na drugą stronę? Wszędzie jest otoczone wodą. Tutaj da się przejść, tak? O, da się. No to ty idź tu. Więc mi mówcie, co chcecie, bo ja nie wiem. Średnio, no dobra, no, no, no mówcie, no, no proszę, no was, no. Co? To mogę tylko tak sobie ich ulepszyć. Łuczników się nie da ulepszyć. Aha, to są harowce. Harpunowce. Czemu mam tylko łuczników? Ej, coś się zepsuło. No trudno. Albo to jest tu. Strażnicy góry. Strażnicy. Dobra. Um, co by tu kupić? Kupmy sobie runy, bo ja lubię. To jest właśnie w tym zamku. Runa berserkera i runy magiczne kontroli. Magiczne kontroli. Dobra, mamy runy. No nie ruszamy się z miejsca. No. Powiedzcie mi, czy chcie, chcecie. Ile filmik już trwa? Z trzech, więc siedem. siedem minut, tak? Już na okolicy. Tak, siedem minut już trwa. Nie, osiem, przepraszam was. osiem minut z piętnastu, więc jeszcze czekajcie. Jeszcze siedem minut mamy. No to dość dużo. No dokładnie sześć, tak. Ups. Kupiłem to. No już tu się psuje, coś mi się tutaj psuje, jak widzicie, nie mogę ulepszać. Skupiony na fulla. Osiągnięcie maksymalnego limitu usprawnienia budynku w tym mieście.
Mama.
A to jest tylko na jeden ulepszony.
Grasz?
Więc tak. No, odezwała się moja młodsza siostra, no oczywiście. Dobra, no idziemy dalej.
Co się śmiejesz?
Nagrywać.
Pokazać, jaką koronę dostałem.
Oczywiście rodzina się wtargnęła, no mamy.
Co ci jest do picia? Mogę to?
Nagrywam. No więc tak. Mm. Mm. Tu, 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 tu.
Jest ją mam
Więc mam nadzieję, że nie słyszycie ich, bo...
od zastyku.
Mam nadzieję, że naprawdę ich nie słyszycie. No powiedzcie mi, że ich nie słyszycie.
Rączka mi zrobiła, pani nie dała mi korony. A chłopcy mieli łaski.
Brawo.
No więc tak, mamy jeszcze trochę czasu. Ja tak, to jest taki krótki odcinek, jeśli...
Mama złota.
No dobra, no dobra, no jedziemy z tym koksem.
Korona.
Przepraszam, cicho. Więc tak, no.
Jenny.
Jedziemy. Głosów nie mam.
A!
No dobra, no.
Mama też sobie założyła.
Szybko. Blow me.
Wtedy.
Zawalczę z nimi, chyba kończę filmik, bo im... No, głosujcie, czy... Głosujcie, czy chcecie e, Kingdoms of Amalur Reckoning, bo no czekam na jakąś grę, to jeszcze mam piętnaście dni, więc chyba w tym czasie skończymy tą grę, więc ja już chyba kończę, no bo limit się już chyba kończy, więc cześć.